I on tak zawsze on tak z nami prowadzi lekcję kurwa. Łazi gdzieś kurwa, chuj. Teraz dziś pójdzie godzinny nie będzie. No i tu wal zajebiście jest. No my bam, się telefonami bawimy i o... I się, się kurwa. Bawimy. W ZUFI cię patrzy. Wolimy się. I już pu, chuj po lekcji. <laughs> Ostatni i Chuj kuszczeli, by to klas. Się... Do do Idziemy do domu. Wychodzimy teraz, bo już kurwa no, no, no. Dawid. Dobra, dobra, o, przychodzą, idą, idą. Co, co ty frajeri, dup. <grym> Drugi, o, idzie, trzeci idzie, no. O, jest, i... On jest kapusiem. <grym> kapuś, kapuś. kapuś. Który jest najgorszy kapuś, o. To jest taki kretyn, że ja pierdolę. Jaki kretyn. Kretyn.

Nie te, nie te. Aha, no dobrze, jeszcze raz. No, poczekaj, nie tak. Zobaczymy się. Pieni kapuca. Kapuca, kapuca, kapuca. Nie, nie, nie,